Taka fajna pioseneczka o przyjaźni, o tym, że nawet jak ktoś jest daleko, to można na niego liczyć i nie można zapomnieć o tym, że on jest. A ja właśnie jestem po chwili, w której moja bliska osoba, z którą mogłam spędzać dużo czasu, troszkę dalej się wyprowadziła i czuję troszeczkę tą zmianę życiową. I ta piosenka fajnie przypomina o tym, że ma się to dalej, tą przyjaźń i nie trzeba się martwić i nie wolno o tym zapomnieć. Ty druha we mnie masz z filmu Toy Story. Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz. Kiedy szukasz, gdzie twój kąt, a przytulny dom jest wiele mil stąd. Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty druha we mnie masz. Tak, ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie masz. Kiedy masz kłopot, diabeł z nim. Pomocy trzeba ci, wal jak dym. Razem trzymajmy się, przekonasz się. Ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie masz. Niektórym wydaje się, że są dużo lepsi, silniejsi itd. Może, lecz żaden z nich na pewno nie ma pojęcia, że ja kocham cię. Wiesz? Z biegiem zim i lat ta przyjaźń wiecznie trwa. Gdzie ja, tam ty, złe i dobre dni. Ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie Masz. Ty druha we mnie masz. Nie wierzę. Zaczęło padać. <laughs> Pozdrowienia dla tej najdroższej. To jest troszkę dalej, ale i tak blisko. Tu, w serduchu. <laughs>